Życzliwie przebaczył nam wszystkie nasze przewinienia. List do Kolosan, drugi rozdział, werset trzynasty. Zwróćcie uwagę na czas użyty w tym fragmencie. Jest to czas przeszły. Jeżeli jesteś osobą wierzącą, to doskonale wiesz, co to oznacza. To już się wydarzyło. Jezus Chrystus oddał życie i grzechy zostały przebaczone. A co robią religie? Kościół katolicki wymyślił spowiedź. Idziesz do księdza i on decyduje, czy Bóg ci przebaczył. Świadkowie Jehowy śmieją się z tej praktyki. Ale mają dokładnie to samo. Tylko u nich nazywa się to komitet sądowniczy. Dodatkowo strażnica zamienia to w system warunkowy. Jehowa przebacza, jeśli okażesz skruchę, jeśli robisz to, jeśli dajesz z siebie tamto i tak dalej, i tak dalej. To nie jest proces, który zależy od tego, ile godzin wyrobiłeś w służbie albo ile razy byłeś na zebraniach. A kto decyduje, czy twoja skrucha jest prawdziwa? Trzech starszych na komitecie. Czasem to budowlaniec, czasem elektryk, a czasem nauczyciel. Zwykli ludzie, którzy nagle uzurpują sobie prawo do oceniania, czy Bóg ci przebaczył. A na podstawie czego to określają? Hm. Na podstawie tajnego podręcznika proceduralnego z Ameryki, który każdy może sobie wygooglować w internecie, a tylko oni sądzą, że jest dostępny tylko dla elity starszych? Dokładnie tak. To nie jest ani biblijne, ani nawet ciut logiczne. Biblia nie mówi, Bóg przebaczy ci, jeśli starsi lub ksiądz uzna twoją skruchę. Biblia mówi, Bóg przebaczył. Kropka. I żaden człowiek, ani ksiądz, ani starszy, nie ma prawa stawiać się na miejscu Boga i decydować o twoim przebaczeniu. Pismo Święte mówi jasno, Bóg już przebaczył dzięki Jezusowi. To nie człowiek, to nie instytucja, tylko Chrystus.